Turecki serial Wichrowe Wzgórze przedstawia nieoczekiwane spotkanie Zeynep i Halila, którzy pochodzą z odmiennych światów. Ta emocjonująca telenowela łączy miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych chwil. Najnowsze streszczenia ujawniają, co wydarzy się w odcinkach od dwustu pięćdziesięciu dziewięciu do dwustu sześćdziesięciu trzech, które T V P jeden wyemituje między dwudziestego czwartego a dwudziestego szóstego września. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli. Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt jeden środa dwudziestego czwartego września. Po romantycznym wieczorze Halil daje Zeynep czek in blanco, oskarżając ją o zdradę i współpracę z Kazimem. Zeynep broni się, twierdząc, że chciała tylko kontraktu, a nie zemsty. W gniewie odrzuca czek, Halil wychodzi trzaskając drzwiami. Zrozpaczona postanawia zerwać współpracę z Serdarem. Tekin informuje Kazima o sukcesie planu, ale ostrzega przed pokojówką znającą prawdę. Nazajutrz Tulay znajduje czek w sypialni i waha się, czy go wykorzystać. W końcu zabiera dokument, nieświadoma, że ktoś mógł ją usłyszeć. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt dwa czwartek dwudziestego piątego września. Tekin zastrasza Nihan zdjęciami jej rodziców, zmuszając ją do odejścia i milczenia. Dziewczyna w panice ucieka z rezydencji. Tulay przekazuje czek nieznajomemu, by go zrealizował, lecz Songül przechwytuje dokument i każe jej opuścić dom. Gulan mimochodem zdradza, że cukierki z gabinetu należą do Tekina, co budzi w Halilu wątpliwości i poczucie winy.
Hakan odkrywa, że Tekin bywał w kasynie Kazima. Gdy Halil dostaje list od Nihan, jego gniew eksploduje i podpisuje kontrakt, stawiając Zeynep pod ścianą. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście sześćdziesiąt trzy piątek dwudziestego szóstego września. Eren z Selmą szykują się do wyjazdu na urlop. Hiimet postanawia pokrzyżować ich plany. Zeynep bezskutecznie szuka kontraktu w pracowni Halila. Songül jest szantażowana przez człowieka, który podpalił drzewo na wichrowym wzgórzu. Kazym zastawia pułapkę na Halila i Zeynep.